Moim i Państwa gościem podczas Welconomy w Toruniu jest pan Andrzej Szumowski, prezes Stowarzyszenia Polska Wódka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jestem jednocześnie wiceprzewodniczącym Rady Głównej Związku Pracodawców Polski Przemysł Spirytusowy. Witam Państwa.
W ustawie o podatku cukrowym e, została, powiedzmy w cudzysłowie, przemycona dodatkowa opłata, dodatkowe opodatkowanie tak zwanych małpek. E, jak e, branża się do tego odnosi?
No, przede wszystkim byliśmy zaskoczeni, byliśmy mocno zaskoczeni, dlatego że od stycznia tego roku obowiązuje wyższy o dziesięć procent podatek akcyzowy na wyroby spirytusowe. I szczerze mówiąc nie rozumiemy dlaczego, tak jak pani była łaskawa powiedzieć, w ustawie opodatkowującej cukier zawarty w określonych produktach umieszczono również dodatkowe opodatkowanie na pojemnościach mniejszych niż trzysta mililitrów. Nie rozumiemy dlaczego i skąd się wzięła idea wybiórczego opodatkowania pewnego elementu, pewnej kategorii czy subkategorii wyrobów akurat spirytusowych.
A czy mają Państwo już wyliczenia, jak właśnie to opodatkowanie wpłynie na kondycję branży?
Znaczy, <laughs> będziemy wiedzieli, jak wpłynie po mniej więcej roku, bo to jest taki okres, który będzie referencją do decyzji, które będą obowiązywały, jak wiadomo, od pierwszego stycznia przyszłego roku. Na pewno wpłynie to, na pewno w jakimś stopniu rozreguluje rynek wyrobów spirytusowych, napojów spirytusowych. Nastąpią jakieś przesunięcia.
Ro- rozreguluje, czyli,
Rozreguluje, to znaczy oczywiście konsumenci odniosą się i zareagują na, na te decyzje. Te produkty będą, będą droższe.
czyli będzie spadek sprzedaży?
Ja nie powiedziałem, że będą, że nastąpi spadek sprzedaży. Po prostu ci, którzy do tej pory nabywali pojemności mniejsze z różnych powodów, być może przeniosą się do pojemności wyższych, bądź też zmienią swoje preferencje na inne kategorie alkoholi. A chcielibyśmy tego uniknąć. Pamiętajmy, że branża spirytusowa to jest istotny wpłacający z tytułu podatków. Chcę powiedzieć, że płacimy do budżetu państwa z tytułu podatku akcyzowego dwa razy więcej niż branża piwna.
Przy mniejszej zdecydowanie konsumpcji tak zwanego czystego spirytusu zawartego w napojach spirytusowych. Próbowaliśmy dotrzeć do świadomości decydentów. Pytaliśmy, skąd się wziął, wzięła taka, taka inicjatywa. No, stało się dura lex sed lex, twarde prawo, ale prawo. Będziemy musieli się do tego dostosować, ale czujemy się dyskryminowani, czujemy się pokrzywdzeni, czujemy się niewysłuchani i nie uzyskaliśmy, szczerze mówiąc, żadnego przekonywującego argumentu, który taką decyzję by spowodował.
E, A czy ma pan informacje dotyczące planów związanych z możliwością sprzedaży alkoholu przez internet?
No właśnie, jeżeli chodzi o plany, to zdaje się, że planów nie ma w tej chwili strona rządowa czy legislator żadnych. Chcę podkreślić, że jesteśmy jedynym krajem w Unii Europejskiej i o ile wiem, jednym z siedmiu na świecie, gdzie sprzedaż alkoholu, alkoholu wszystkich kategorii, piwo, wino, alkohole mocne, przez internet jest zakazana. Jeżeli jest to legalny produkt, jeżeli konsument, dorosły konsument, świadomy konsument ma prawo nabywać poprzez internet inne produkty, to dlaczego legalny alkohol jest z tego wyłączony? Jest to dyskryminacja, a jednocześnie twierdzę, że ogranicza to w pewnym sensie również ekspozycję konsumentów na możliwość zarażenia się koronawirusem, jeżeli będzie siedział ten konsument w domu i zamawiał poprzez internet.
A czy branża planuje jakieś działania, na przykład e, mm, wspólnie z posłami, żeby jakąś inicjatywę legislacyjną w tym zakresie złożyć?
Jesteśmy w stałym kontakcie z co najmniej kilkudziesięcioma posłami, senatorami. Apelujemy również do strony rządowej, aby zechciała łaskawie rozważyć możliwość wspólnego wypracowania modelu, który z jednej strony umożliwiłby dostęp do zakupu alkoholu przez internet, a z drugiej strony zabezpieczał, zabezpieczał niemożliwość zakupu przez osoby niepełnoletnie. Chcę powiedzieć, że zakup alkoholu przez internet nie jest zakupem impulsywnym, spontanicznym, natychmiastowym, bo ten towar do, trafiłby do konsumenta ze stosownym opóźnieniem wynikającym z logistyki. I zastosowanie odpowiednich procedur, bo chociażby wylegitymowania się nabywcy, czy jest to ten nabywca, który rzeczywiście zamówił, zapłacił za, za towar i odbiera towar, jest już taką bramką, która, która, która cywilizuje w sposób, w sposób właściwy i jednoznaczny tę formę handlu.
Dziękuję za rozmowę.
Uprzejmie dziękuję.